Siemano, śmiano, MexicanoTV. Otwieram wam drzwi jak zawsze. Jest dzisiaj, słuchajcie, niedziela, ale muszę cicho mówić, ponieważ jeszcze śpi bardzo ważna dla mnie osoba. Cóż ja mogę powiedzieć? Króciutki materiał, bo dzisiaj jest niedziela i naprawdę prawdopodobnie nie będę już nagrywał. Nie będę nagrywał, ponieważ, ponieważ słuchajcie, no kurde, w niedzielę też, bo trochę odpocząć, słuchajcie. Chyba że są dwa pomysły, są dwa pomysły. Na razie, słuchajcie, przygotowałem sobie śniadanie. Tak to wygląda, to jest kurczak pieczony, smażony. Smażony w ziołach i w przyprawach. Oprócz tego jeszcze przy okazji zahaczymy temat mm, drużyny z Kutna, drużyna F C. Mam nadzieję, że wygraliście. Mam nadzieję, że wygraliście. Wczoraj żeśmy rozmawiali. Mam nadzieję, że wygraliście. Tego wam życzę. Czyli halowy mecz, halowy mecz w Kutnie, drużyna F C. Trochę krótki zwrot, chyba że F C Kutno. No nie wiem, ale tak, tak, tak mi podyktowali. Pozdrawiam też Joannę K. Mówię, bo staram się nie wymieniać nazwisk. Joannę K. Też prawdopodobnie rozmawiałem. No i tu, tutaj to kurde, nie wiem, czy ja dobrze zapisałem, słuchajcie, bo to różnie bywa. Czasami tak dziwnie piszę, że nie wiem potem, <laughs> jak to przeczytać. Naro, Nawo Arow albo Naro Arow. No, także przepraszam, słuchaj stary, przepraszam za błąd. Przepraszam za błąd, bo mogłem się pomylić, nie? I teraz słuchajcie, słuchajcie, jaki jest motyw. Jest jeden pomysł. Ktoś mi dał go i ja nie wiem, czy ja dzisiaj go nie zrealizuję. O ile, bo dzisiaj jest niedziela niehandlowa, wiadomo, kurde, przecież trzeba będzie biegać za browarem i za, i za tymi produktami sto tysięcy kilometrów trzeba będzie latać. Żeby, żeby cokolwiek, żeby, słuchajcie, żeby cokolwiek, cokolwiek kupić. No, ja rozumiem, ludzie są, chcą mieć wolne, no, ale nie przesadzajmy. Teraz ja muszę duć, o, no bo ktoś mi dał propozycję, słuchajcie, zrobić kapustę kiszoną. I wiecie, że ja ją zrobię? Chyba ją zrobię, no. Kupię tą kapustę, poszatkuję, przeczytam jeszcze na, wygoogluję sobie na tym, na, na YouTubie, jak ją zrobić. I ja ją zrobię. I ją pokażę potem za te kilka dni, no. No to nie wiem ile ona, dwa tygodnie, tydzień, nie mam pojęcia, słuchajcie, nie? Nigdy nie robiłem kapusty kiszonej, więc ją zrobię. No, także jak widzicie, koszulka jest, zebra. Na razie kot na mnie nie poluje. Mam dwa koty, ale żadne nie polują na mnie, na zebrę.
Chociaż wiadomo, że dzikie koty polują na zebry. Szczególnie lwice. Ale i nie tylko. No także słuchajcie, no nie wiem, kurde. Nie wiem, nie wiem, kurde, albo drugi pomysł, bo do Krzyśka to iść nie będę, bo mówię, jest niedziela, pewnie ciekawe, czy Major już wrócił. <laughs> Znowu, bo znowu wyszedł, a teraz ciekawe, czy wrócił już. Czy wrócił, czy nie wrócił. Pewnie wrócił, bo skoro, chociaż Krzysiek do mnie wieczorem wczoraj dzwonił, znowu, kurde, wieczorem, Krzysiek, weź ty się opamiętaj. Ja o tej porze śpię, jak, jak z kurami nie, bo z kurami o to o siódmej, a ja kładę się o dziewiątej. A on o dziewiątej wyzwania, no. I jeszcze ile widzów wyzwania o dziewiątej. Robić nie macie co, cholera jasna. Oczywiście nie jestem zły, widzicie, że się uśmiecham. No, kurde. O, lusterko mam obok. Yy, no, jak spojrzę, nie pęknie? Nie, nie pękło. Także nie dzwońcie do mnie o tej porze. O dzisiaj na przykład rano zadzwonił koleś. Ja, ja już wstałem, byłem na nogach, bo ja gdzieś między piątą a szóstą wstaję y, latem wcześniej, zdecydowanie wcześniej, o czwartej. Y, teraz natomiast, y, teraz natomiast no to wstaję gdzieś między piątą a szóstą, no. Y, i, I słuchajcie, no nie dzwońcie do mnie wieczorem, bo to, bo to nie ma sensu. Ja i tak nie odbiorę wieczorem. A jak się wkurzę, to wyłączę telefon i koniec, no. Nie dzwońcie wieczorem. No. A, i jeszcze proszę o kontakt y, pewną osobę. Bo ja nie wiem, o co kaman w ogóle już teraz. Ja się pogubiłem. Pogubiłem się. No, także mówię. A co jeszcze? Co jeszcze mogę dodać? No, trochę porąbaliśmy drzewa. Mogę pozdrowić nawet e, tych ludzi. E, dostałem od nich wczoraj czteropaka, którzy byli jako goście chyba z Lublina bodajże. Tak, z Lublina. E, także byli inni goście mm, spod Warszawy, e, bo akurat z Krzyśkiem rąbaliśmy drzewo. To, że ja to robię, to nie robię tego dla, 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 dla po prostu dla sławy, tylko nie, no chcę mu pomóc, bo no nie ma kto mu pomóc, słuchajcie, no taka prawda jest, no kto mu pomoże? Major z kijem w grzbiecie, no nikt mu nie pomoże, no. Już ja mu chociaż pomogę. Dzisiaj nie będziemy rąbać. Kurde, nos mi swędzi, będzie chlanie chyba. <laughs> Żartuję. Yy, no, kto mu mam pomóc? No, no, co przyjdzie widz i będzie mu dechy nosił, pomagał, bo piłuje on sam. Ja tylko mu podaję materiał i przesuwam. No i tak jak prasa. Stryk, stryk i już. Ale przynajmniej ma już na stertę napiłowaną na kilka dni. Na kilka dni na pewno, na sto procent. Także Ale nie powiem, że nie, nie zrezygnuję z tego, tylko będziemy robić to dalej. Ponieważ mimo tego, że jest jaki jest, to i się tak nie zmieni, i tak się nie zmieni. Ale kurde, no. Jak mam czas, no to mogę mu pomóc, no. Ja naprawdę to bezinteresownie robię. Ja tam dostanę od niego piwo albo dwa i to wszystko jest, nie? A pracujemy z trzy cztery godziny, nie? Także ja mówię, robię to bezinteresownie, nie dla piwa, bo ja swoje piwo, mam piwo. Nawet kupiłem już dzisiaj i za swoje pieniądze. Eee, także słuchajcie, no. Pff. Staram się czasami i pomagać, nie tylko brać. Nie tylko brać peci, ale czasami staram się pomagać. Także trzymajcie się, Meksykano jest jeden. A Krzysiek ma kucharek
To rzeczywiście będziemy mogli mniej kosić tą trawę rzadziej, ponieważ wystarczy ją kosić
siedem. Trzymajcie się. Pozdrawiam was.